Ja jestem Kacper Dominiak, ze mną jest moja siostra Nikola Dominiak. Przywitaj się, Nikola. Przywitaj.
Cześć. Jestem tu na górze, więc mnie nikt nie widzi.
Mam dzisiaj okulary. Co nie? Weź te piąte.
Kto ma telefon? Niech nas zobaczy.
No nie no, na komputerze też to będzie, no wszędzie będzie.
No właśnie. A może w telewizji też będziemy chyba.
No w telewizji ty debilka chyba, nie? To będzie tylko na YouTubie będzie.
No szybko.
A ona myśli, że to w telewizji. Jakąś piosenkę kiedyś zaśpiewam. Jak każdy dowie się, jak wyglądam. O, no.
Właśnie, bo my się na razie nie możemy pokazać.
No. Nie możemy się ujawnić. A koty są?
Debilka mamy.
No, mamy. Teraz będzie kotek jeden, a jak będzie jeszcze jeden nasz, to kotki dwa tytuł. Ale i ta, nie no.
A to jest kotek jeden.
Nie, to będzie kotki dwa i tak, bo nie mam innego tytułu, nie chce mi się. Nowy sezon jakiś będzie, że kotek jeden, tak o. Że to nowy sezon, o. Ale to nie jest na sezon.
Jeden. To jest kotek numer 1.
Partyzanci. Part to o w dupę.
No, chodź.
Part to skrót od partyzantów. No weź mistrzowi z ujęcia. Ty. Jesteś oskarżony o przeszkodzenie no, kurde, zapomniałem, jak się mówi.
No dalej!
Fun coś tam. Fun fan fotoradar, fun fan TV.
Dobra.
Tu, tu, ru, ru, ru.
No i tak nie zaśpiewamy.
Kaczuszki!
Kaczuszki, ale się za to nie chcę za kaczuszkami.
Patrzcie, tam jest takie gówno kotów. No. A! Napad na funkcjonariusza.
Tam.
No gdzie nasz kot, nie?
No gdzieś pewnie sobie lata. Posione.
Pierdłeś kot.
A kiedy, no jak mieliśmy puszka w domu, to wiecie co?
A ty przez ciebie nie możemy mieć kota, bo masz kurze.
Wiecie co? Nie mów o Liwsajach.
No, oni to już słyszeli, haha!
Nie mów.
Jak syptałaś, gdzie idziesz, kot? Nie lubisz nas? My cię lubimy. Pedał. No to przerwa, przerwa, reklama.
I reklama.
Widzę tam naszego kota, widziałem ryja jego.
O! O!
O, poszedł.
Drugi!
Nie chcę być, kurde. Co to? Nie chcę być sławny nasz kotek.
Oto przerwa. Czy kończymy odcinek?
Zaraz powróci nasz kot.
Jak powróci? No zaraz zrobimy piąty, czy nie, szósty.
Właśnie.
Bo to jest piąty. No co na mnie włazisz, kot? Jeszcze na mnie nasra. Ała, ty!
Żeby mnie też nie udrapał.
Słucha mi, no mnie udrapał w ucho, ty debilko.
Patrz!
No to kończymy ten odcinek, że...
Leci mi krew.
Nie. No to cześć, kończymy odcinek, jak dostanę plajstra na ucho. Opatrunek po prostu. Spadaj, kot!